Jednym z elementów rewitalizacji ratusza jest powrót do odsłonięcia pewnej budowli, którą interpretujemy jako cysternę bądź jako studnię, która znajdowała się na środku rynku tarnowskiego i w tej chwili jest pod ścianami ratuszowymi. Wyeksplorowany został archeologiczny materiał z wnętrza studni. Są to fragmenty naczyń, całe naczynia, kafle, bardzo dużo płytek ceramicznych, które najpewniej spadały z dachu ratusza przez ostatnie kilkaset lat. Studnia na pewno znikła gdzieś, przestała istnieć w XIX, a może nawet i u schyłku XVII wieku, ponieważ nie jest widoczna na rysunkach ratusza, gdzie jest pokazana elewacja od strony północnej. Jest to dosyć duża budowla i szczerze mówiąc rzadko spotykana. Nie znam takich przypadków, jeśli chodzi o stare miasta, żeby tak duża cembrowina i tak głęboko sięgająca. Były robione tutaj odwierty w głąb na jeszcze kilka metrów w celu sprawdzenia, jak wygląda tutaj układ nawarstwień geologicznych. Mamy tu do czynienia cały czas ze wzgórzem piaszczystym, więc najprawdopodobniej, jeśli tutaj była woda w czasach średniowiecznych czy późnośredniowiecznych, to musiała to być woda przesączająca, woda opadowa. Owal studni znajduje się pod murem ratusza, w związku z tym wykonano specjalny łuk konstrukcyjny, który utrzymuje stabilnie ścianę ratusza, która dzięki temu nie pęka. Udało się przeprowadzić prace zabezpieczające tej konstrukcji tak, żeby jej nie rozbierać. Zrobione to jest w ten sposób, że chodzi generalnie o to, żeby eksponować ten obiekt dla publiczności, a więc będzie doprowadzone tutaj światło, które będzie podświetlało od dołu całość zrekonstruowanej cembrowiny w tej połowie, która wychodzi na przestrzeń rynku, zostanie przeszklona, będzie można zajrzeć i nieco poczytać też na temat dziejów tego obiektu. Całość wypełniska sięgała do 3 metrów 70 centymetrów od obecnego poziomu gruntu i zalegała na żółtym, czystym piasku. I następnie kontynuowały się już tylko i wyłącznie warstwy geologiczne. Utrzymuje się tutaj stała temperatura, więc jeśli nawet to nie była studnia, tylko cysterna, która w jakiś sposób gromadziła wodę, to była to woda chłodna. My teraz mamy niesamowite upały, a mimo to tutaj podsiąka zimna woda, więc być może, że to było też jakieś miejsce do przechowywania żywności, chociaż to jest bardzo, bardzo mało prawdopodobne. Zapraszamy do Tarnowa, będzie można ten niezwykły obiekt o metryce średniowiecznej obejrzeć w całości. Za kilka miesięcy będzie wyeksponowany przy ścianie ratusza i będzie go można od strony rynku oglądać.